Cześć, tutaj Pilar z ekipy Giernizon kropka p l. Dzisiaj zagramy wersję beta gry Darkspore, która swoją premierę będzie miała jeszcze w tym miesiącu. Producentem tej gry jest studio Maxis, które do tej pory zasłynęło między innymi z Simsów. Zapraszam do oglądania. Chyba jedyną rzeczą, która łączy z poprzednim Sporem Darkspore, jest tytuł i kustomizacja naszych stworów, ponieważ z symulacji życia na e, jakiejś cudnej planecie zrobił nam się na pewno nie bezkrwawy C R P G, co nie obyło się bez echa w prasie.
Trzęsawiska lśniących sił. Ostatnich dwóch na zaginęli pomiędzy posługującymi kryształami, walcząc z Darkspore. Trupio blada poświata stała się pustynią.
No cóż, ja wiele o Darkspore wam nie opowiem, bo nie, nie wgłębiałem się za bardzo w jego świat, ale na pewno jest on budowany z rozmachem i z takim, z taką pieczołowitością. Wszystko jest tutaj dopięte na ostatni guzik. Mimo to godzina spędzona przy Darkspore nie przyniosła mi jakiejś wielkiej przyjemności, no chyba dlatego, że nie jestem wielkim fanem hack and slash, gdzie twoim jedynym zadaniem jest łażenie i zaklikiwanie przeciwników na śmierć. Ewentualnie dochodzi do tego jeszcze radosne wstukiwanie od jedynki do piątki. Wygląda na to, że takie gry po prostu nie są dla mnie. Jednym z problemów, z którym borykałem się grając w tę grę, były okoliczne spadki F P S-ów, co często możecie zobaczyć na filmiku i za co was przepraszam. Ale myślę, że nie ma co nazbyt narzekać, bo to jest tylko i wyłącznie wersja beta i miejmy nadzieję, że w ostatecznej wersji takiego błędu nie będzie. Biorąc teraz pod ocenę grafikę, można powiedzieć, że jest nieźle, ale nic ponadto, ponieważ em, nie spotykamy tutaj jakichś karkołomnych efektów, jakiegoś szaleńczego rozmachu, tak jak w przypadku na przykład Crysisa dwa, chociaż to zupełnie dwa różne typy gry. Mm, świat jest dosyć zróżnicowany, co cieszy przy tak nudnym jak dla mnie, e, typie rozgrywki. E, ja do tej pory spotkałem się z różnym rodzajem środowiska, za co na pewno należy się plus. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, jest dźwięk. W tym przypadku są to dosyć typowe odgłosy bólu czy broni. Muzyka nie należy do szczególnie ambitnych, nie porywa do walki, jednak w zamian za to dostaliśmy w pełni zlokalizowane dialogi, co na pewno cieszy.
Niski poziom energii.
Skupmy się teraz na mechanizmach rozgrywki, jeden z nich właśnie pokazałem. Gracz ma do dyspozycji trzech bohaterów, których może w niemal dowolnej chwili zmieniać, naciskając Q, W lub E. Wyboru tych bohaterów dokonujemy wcześniej w specjalnym ekranie. Każdy bohater różni się od innego, em, specjalnymi umiejętnościami czy wyglądem. Jest to na pewno dosyć pomocne, ponieważ gdy jeden z bohaterów nam podupada na zdrowiu, zmieniamy sobie na drugiego, który w chwilę rozwiązuje nasz problem. Oczywiście istnieje pewne ograniczenie, bo wtedy gra stałaby się zbyt prosta, ale i tak, e, znacząco ułatwia to rozgrywkę. Jak wcześniej wspomniałem, każdy bohater ma swoje unikalne umiejętności. Najczęściej wiążą się one z charakterystyką bohatera, czyli jeżeli bohater jest powiązany z ogniem, to będzie on puszczał ogniste kule czy cokolwiek podobnego. Takie rozwiązanie na pewno nikogo nie dziwi, ponieważ zostało ono zastosowane w kilku innych grach i jest to już powiedzmy na porządku dziennym. Pozwolę sobie przewinąć dłuższy fragment rozgrywki, bo nie wiem jak wy, ale ja na pewno nie chciałbym oglądać ciągłego, bezsensownego chodzenia i bicia kolejnych fal potworków, więc po prostu pokażę wam coś bardziej ciekawego. Ową ciekawszą rzeczą będzie walka z bossem, która zdarza się w Darkspore dosyć często, właściwie to na koniec każdego poziomu. Ta będzie chyba jednak specjalna, ponieważ wcześniej w walce z bossem towarzyszyło nadejście hordy jakichś potworów, a boss był jedynie jakimś dodatkiem, a tutaj właśnie daniem głównym jest ten, ten silny przeciwnik, z którym właśnie się teraz będziemy pojedynkować. Ale boss nie będzie naszym jedynym problemem, ponieważ spadek F P S-ów robił mi w tamtym momencie wiele problemów i znacznie uniemożliwiał normalną grę.
Niski poziom energii.
Niski poziom energii. Niski poziom zdrowia.
Po długiej walce boss nareszcie pokonany, wydropował kilka ciekawych itemów, które postaramy się przymierzyć w ekranie kustomizacji naszego bohatera, co jest chyba jednym z najciekawszych elementów Darkspora.
Zagrożenie usunięte. Kiedy krotoplaści zastanawiali się, co stało się na splocie Zelema i Nocturnie, miny
Cała zabawa polega na tym, że podczas właściwej rozgrywki znajdujemy przedmioty wpływające na statystyki naszego bohatera, które możemy później dopasować do niego we właściwym ekranie. Często trafiają się również takie przedmioty, które nie wpływają na, na jego właściwości, ale po prostu ładnie wyglądają. Trzecią możliwością zmieniania imidżu naszego bohatera jest zmiana koloru jego skóry lub też wzorów na powierzchni jego ciała.
Podsumowując, Darkspore na pewno nie jest najlepszą grą, w jaką przyszło mi grać. Myślę, że jego ogólna jakość nie zmieni się wraz z wyjściem tej właściwej wersji, aczkolwiek należy on do grupy solidnych hack and slashy i dla fanów tego gatunku na pewno to będzie łakomy kąsek. Na ten twór studia Maxis mogą się skusić również ci, którzy zagrywali się w poprzedniego Spore'a, mimo tego, że te dwie części dzieli duża różnica. Mimo wszystko jestem ciekaw, jakie będzie dostawał oceny najnowszy Darkspore, a po więcej informacji z nim związanych zapraszam na w w w kropka giernizon kropka p l. Na razie.